Od dziś zmiany w prawie. Komornik szybciej zajmie konto, ale nie sprzeda zajętych rzeczy. I właśnie o tych zmianach w prawie rozmawiać będziemy z naszym gościem. Anna Stankiewicz-Malec, adwokat.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, witam Państwa.
No, na czym to prawo będzie miało polegać? Bo z jednej strony mówimy o dużych nadużyciach komorników. Teraz wiemy, że oni będą mogli szybciej zajmować nasze konta. Jak to wszystko pogodzić w jeden spójny komunikat?
Zgadza się, przede wszystkim nowelizacja dość spora, ponieważ nie tylko przepisy postępowania cywilnego, również inne ustawy zostały znowelizowane. Przede wszystkim przy postępowaniu egzekucyjnym teraz faktycznie, tak jak pan redaktor wspomniał, egzekucja będzie mogła odbywać się o wiele szybciej. Przede wszystkim zmiany mają na celu zmniejszenie kosztów prowadzenia takiej egzekucji, ponieważ od dzisiaj komornicy będą wyłącznie kontaktować się za pośrednictwem systemu teleinformatycznego z urzędami, z egzekucją w administracji właśnie w tym postępowaniu i z bankami. Dlatego będziemy mieć teraz do czynienia z takim e-zajęciem rachunku bankowego.
Czyli można powiedzieć, przepraszam, że dużą rolę będą odgrywały nowe technologie, informatyka.
Pani mecenas,
Zgadza się, ponieważ wkraczamy w dobę technologii informatycznych, już dzisiaj jest to na co dzień i nie jesteśmy w stanie jakby bez tego funkcjonować i mamy do czynienia w tym momencie z wchodzeniem tych technologii do sądu oraz właśnie przy postępowaniach egzekucyjnych. To usprawni przede wszystkim to egzekwowanie i zajmowanie rachunków, ponieważ wystarczy zapewne jedno kliknięcie przez komornika i połączenie się z takim systemem i przesłanie informacji do banku o zajęciu rachunku bankowego. Natomiast i plusy i minusy, jak każdej zmiany, ponieważ nie mamy pewności też, jak to będzie się sprawdzało i funkcjonowało.
no właśnie, w świetle tych wydarzeń, o których słyszeliśmy w mediach związanych z komornikami, wydawałoby się, że ta szybsza egzekucja w porównaniu z tym, co słyszeliśmy, może powodować jakiś strach w osobach, które przysłuchują się tej rozmowie i słyszą o tej zmianie, która wchodzi w życie.
Tak, dlatego nawet już dzisiaj mamy do czynienia z sytuacjami, kiedy dłużnicy, czy też rzekomi dłużnicy dowiadują się, że ich rachunki bankowe zostały zajęte, ale nie dowiadują się tego bezpośrednio z pism, które powinni dostać do dziś w systemie tym tradycyjnym, a na przykład od pracodawcy, czy właśnie podczas pobrania pieniędzy z banku okazuje się, że taki rachunek jest zajęty. Dlatego jest to takie ryzyko, że teraz to będzie się odbywało jeszcze szybciej, bo jednak część osób, które są dłużnikami, dowiadywały się jeszcze w międzyczasie na tym etapie korespondencji, prawda, że coś się dzieje w sprawie.
Ale jest jeszcze taki bufor bezpieczeństwa, nie będzie można sprzedać rzeczy przed uprawomocnieniem decyzji o jej zajęciu.
Zgadza się, tu mamy do czynienia z ruchomościami przede wszystkim, ponieważ w najbliższym czasie, jeszcze nie od dziś, ale w przeciągu pół roku będzie planowana tak zwana E-licytacja. Oczywiście będzie to na początku dotyczyło ruchomości. W dalszym planie i w dalszych zamierzeniach są licytacje nieruchomości. To na pewno zapewni transparentność w tym, że więcej osób będzie miało dostęp do takich licytacji. Natomiast, tak jak pan redaktor wspomniał, przede wszystkim będzie zabezpieczona ta ruchomość przed tą licytacją, natomiast ona będzie we władaniu nie dłużnika, albo komornika, albo oddana do depozytu na tak zwane to przechowanie, zanim zostanie licytacja przeprowadzona. Natomiast też co istotne, jeżeli mamy do czynienia tutaj z tymi <laughs> tak naprawdę dokumentami, czy też czy mamy do czynienia z takimi systemami, które mogą chronić tego dłużnika, to należy stwierdzić, że jednak ta ustawa przede wszystkim daje o wiele więcej praw wierzycielowi w tym momencie. Dłużnik niestety nie będzie dość chroniony na tyle, co wierzyciel w tym momencie. Dlatego, że to będzie wszystko odbywało się szybciej, sprawniej. Taką jedyną faktycznie regulacją korzystną dla dłużników i również tych obecnych i tych przyszłych jest wprowadzenie zapisu do ustawy, które dzisiaj weszło w życie, że jeżeli w przeciągu 6 miesięcy nie zostaną podjęte żadne czynności przez komornika, czy też na wniosek wierzyciela nie zostaną one przeprowadzone, więc od tego czasu, jeżeli upłynie te 6 miesięcy, komornik będzie zobowiązany taką egzekucję umorzyć. Wydaje mi się, że to jest bardzo korzystne i wiele to da dłużnikom, którzy na przykład borykają się z takimi egzekucjami, bądź też są nieskuteczne przez wiele lat, prawda? Natomiast jak ten system teleinformatyczny będzie się sprawdzał, to dopiero się okaże, ponieważ jednak tak jak wszystko w zamierzeniach i w planach wygląda dobrze, natomiast mamy już do czynienia z funkcjonowaniem takiego systemu teleinformatycznego, czyli mamy do czynienia z e-sądem.
Pokaże życie.
Niestety, moim zdaniem, to się do końca nie sprawdza, ponieważ z powodu właśnie funkcjonowania e-sądu jest ogromny problem z doręczeniami. Dlatego, że e-sąd, stosując te elektroniczne doręczenia, prawda, cała istota, oczywiście można byłoby długo o tym mówić, ale cała istota e-sądu miała polegać na przyspieszeniu jednak egzekwowania tych takich należnych świadczeń i tych takich bezspornych, które wynikają po prostu z faktury niezapłaconej, czy też między przedsiębiorcami bez sporu. Ale pojawia się problem w momencie, kiedy mamy do czynienia z powiadomieniem tego pozwanego jeszcze na etapie postępowania, ponieważ takie wnioski są kierowane właśnie w systemie teleinformatycznym, czyli ten pozew jest wysyłany przez internet, bez załączania żadnych dowodów. Sąd czy referendarze sądowi orzekający w e-sądzie nie weryfikują żadnych danych, żadnych tak naprawdę dowodów.
tylko wystawiają nakaz zapłaty automatycznie. Jeżeli taka osoba, która jest pozwanym, otrzyma ten nakaz zapłaty na adres, pod którym już dawno nie mieszka, ponieważ powód skierował na przykład roszczenie, które było zasadne, ale 10 lat temu, a wiadomo, my nie mamy dzisiaj obowiązku posiadania adresu zameldowania, liczy się adres zamieszkania, w związku z tym migrujemy i później okazuje się to wszystko na etapie właśnie egzekucji.
Zameldowanie, jasne.
Dlatego też sąd ten system teleinformatyczny może nie do końca się sprawdzić.
Pani mecenas, ja bym chciała jeszcze dopytać. Załóżmy, że ja jestem dłużnikiem i uważam, że pieniądze na moim koncie zostały zajęte bezprawnie, bezpodstawnie. Albo druga sytuacja, chciałabym się na komornika poskarżyć. To co ja mogę zrobić?
Od dzisiaj oczywiście przysługuje taki środek zaskarżenia jak skarga na czynności komornika. W poprzednim stanie prawnym, czyli do dzisiaj mieliśmy taką zasadę, że tą skargę wnosiło się do sądu właściwego ze względu na prowadzone postępowanie, ze względu na siedzibę komornika, która podlegała opłacie w wysokości 100 zł, więc nie dość, że jesteśmy dłużnikiem, to jeszcze musimy się poskarżyć w terminie tygodniowym na tą czynność, o ile się zorientujemy, że faktycznie możemy to zrobić i jak to możemy zrobić, ponieważ to też nie jest takie proste. Plus do tego ten dłużnik jeszcze musi wnieść tę opłatę 100 zł, tak? A załóżmy, kiedy ma zajęte konto.
Nasi
Także
widzowie widzą fragment portalu Anuluj Dług, z którym również pani współpracuje. Na czym polega ta idea?
tak, współpracuję. Portal Anuluj Dług jest jednym z moich największych klientów. Idea polega na ochronie i na uświadamianiu wszystkim obywatelom swoich praw. Swoich praw właśnie, które są przede wszystkim związane z ich majątkiem. Przede wszystkim ten portal jest skierowany do osób, które mają właśnie problemy z egzekucją albo dowiadują się po wielu latach, że nagle jest jakiś nakaz zapłaty w stosunku do nich, a okazuje się, że albo nie pamiętają, że takie roszczenie w ogóle miało miejsce, albo że to było na przykład 10, 15, a nawet miałam przypadki, że były to roszczenia ponad 20-letnie.
Czyli sprawa jest przedawniona tak naprawdę już w tym momencie.
Tak, zgadza się. To jest właśnie przedawnienie. Dlatego też nie mówi się o tym. Nie mówi się, że dłużnik ma prawo zgłosić i podnieść zarzut przedawnienia. Nie jest o tym pouczany. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie jeszcze oczywiście są planowane zmiany i była o tym mowa, żeby zarzut przedawnienia sąd brał pod uwagę z urzędu, czyli przy rozpoznawaniu sprawy sąd sprawdzał datę i mówił, to roszczenie jest niezasadne, ponieważ jest przedawnione. No, nie ma tak, tak? Sąd tego z urzędu nie bierze. I jeżeli osoba, której dotyczy to roszczenie, czyli jest pozwana, nie zgłosi tego zarzutu, czyli nie powie przed sądem, nie zgadzam się z tym, ponieważ to roszczenie jest nienależne, ponieważ jest przedawnione i takie powództwo podlega wtedy oddaleniu, to uznaje takie roszczenie, a nawet o tym nie wie, dlatego ten e-sąd, ponieważ najczęściej wygląda to tak, że te roszczenia są przekazywane przez firmy windykacyjne, ponieważ
Jak można się do Państwa zgłosić?
jeżeli chodzi o portal, to jest to strona tutaj, którą Państwo widzą, natomiast ja zajmuję się osobami i klientami, którzy mają faktycznie już takie problemy, które są cięższego gabarytu, z którymi jednak sobie sami nie poradzą i takie osoby są wtedy za pośrednictwem ewentualnie portalu kierowane w związku z tym, że współpracujemy, tak prowadzę obsługę prawną tego portalu. Natomiast proszę mi wierzyć, że większość spraw są to sprawy przedawnione i większość spraw podlega faktycznie uratowaniu, tak? Nie ma takiej sytuacji, że nie dało się coś zrobić.
Pani mecenas, jeszcze jedna ważna rzecz na koniec. Mówimy o tych zmianach. Mówiliśmy, że komornik nie będzie mógł na razie sprzedać rzeczy. E-licytacja nie wejdzie w życie na razie, ale chciałam zapytać o pieniądze z tytułu 500+. Komornik, bo to też może interesować wiele osób, nie może zająć tych pieniędzy na koncie.
Nie, tych pieniędzy komornik nie może zająć, ponieważ przede wszystkim chociażby z tego względu, że one nie wchodzą w skład tego dochodu, to raz, a dwa, takie były założenia też programowe, dlatego bardzo ważną rzeczą jest wyodrębnianie takich rachunków i jednak również komornicy złożyli i jakby podzielili zdanie również moje, ponieważ ja się też pracowałam nad taką nowelizacją, nad takim pomysłem, jak zabezpieczyć właściwie te środki na rachunkach bankowych, ponieważ no tak jak mówię, bank nie weryfikuje tego, czy to jest 500+, czy to wpłynęło 500 na przykład z tytułu wykonania jakiegoś dzieła czy jakiejś pracy. Bank, otrzymując informację od komornika o zajęciu rachunku bankowego, blokuje ten rachunek i nie sprawdza, czy te 500 wpłynęło z programu 500+ dla dziecka, czy wpłynęło na przykład z innego tytułu.
Anna Stankiewicz-Malec, adwokat. Dziękujemy Pani za
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję serdecznie.
informację w tej sprawie. Przypominamy Państwu, jest nowelizacja prawa, zmienia się prawo komornicze. Komornik będzie mógł zająć rachunek bankowy. Te egzekucje mają być szybsze, ale też zajęte mienie, na przykład ruchomość, nie będzie mogła być sprzedana przed uprawomocnieniem się wyroku. Dzięki jeszcze raz za tę rozmowę. Trwa poranek TVP Info.
Dziękuję.
Proszę z nami zostać.